Jest luz. Ja ogólnie uważam, że no co? Arek Pawłowski nawet chyba teraz już tych rundek nie prowadzi. Powiedziałem, że stary jest zmiana.
Kto prowadzi rundki?
Kanu.
Tak?
Tak.
Konferencję widziałem, że jest zapowiedziana konferencja, ale rundki też?
Więc jestem ciekawy. My, jak żeśmy odpuścili Arka, był kurwa
Giga, giga hejt.
giga, kurwa krytyka i tak dalej. Ale ludzie chyba zauważyli, że no Arek nie do końca ten.
Tylko pytanie, czy Arek będzie też prowadził galę, nie?
Zobaczymy, no. Nie wiem.
Zobaczymy.
Ale ogólnie
Film z drona? Dobra. Idę zobaczyć, czy ten jest film z drona. Czekaj.
napiszcie, co sądzicie o Arku Pawłowskim na czacie. Bo jestem ciekawy opinii tutaj aferkowej. Już jest też późno, więc wy... Podejrzewam, że ten. Wy mu nie zapłaciliście, oni dalej płacą, tylko dają gdzieś... Zebo napisał tak, wy mu nie zapłaciliście wystarczająco, oni dalej płacą, tylko dają gdzieś indziej niby. Ja akurat z kulisów wiem trochę więcej, Zebo, ale nie chce mi się już nawet, wiesz, likować. Chcę zamknąć ten temat, bo już kurwa było o tym zbyt głośno kiedyś i tylko się nawkurwiałem, a aż ten.
Ale trzeba powiedzieć, że Arek prywatny jest w porządku. Bardzo.
Prywatnie tak.